U Hildegardy orkisz gra ogromną rolę. To jest podstawa żywienia. Oprócz migdałów, kasztanów jadalnych i paru innych rzeczy, orkisz to jest to, do czego powinniśmy wracać. Wiadomo, każdy może mieć o różną opinię i swoje zdanie na ten temat, natomiast ja powiem, jak to było ze mną. Ja poszukiwałam różnych możliwości wyleczenia się z rany na ręce. Potem się okazało, że to jest kandydoza. Natomiast generalnie próbowałam różnych rzeczy. Na pewno pomógł mi post Daniela, czyli post pani Ewy Dąbrowskiej. Jednak nie byłam w stanie wytrzymać cały czas jedząc tylko warzywa. Śniły mi się słodycze, więc 40 dni wytrzymałam, później się nie dało. No i oczywiście wszystko wróciło, nawet bym powiedziała ze zdwojoną siłą. Ale szukałam dalej, nie poddawałam się i jakimś cudem pojawiła się święta Hildegarda. I teraz, co to zmieniło? Odżywianie orkiszem, bo to nie może być każdego rodzaju orkisz. To jest orkisz przebadany, atestowany, genetycznie niemodyfikowany i też genetycznie niepryskany, nienawożony. Więc taki orkisz trzeba pozyskiwać z źródeł, które zajmują się dystrybucją atestowanego, czyli bezpiecznego zboża. W Polsce mamy kilka takich miejsc, myślę, że jak ktoś się zainteresuje, to do nich dotrze. Niestety często orkisz jest sprzedawany pod nazwą, że jest zdrowy, ekologiczny, natomiast jest on genetycznie modyfikowany, jest pryskany i nie jest powoływana jego tak naprawdę odmiana, bo możemy mówić o trzech prastarych odmianach zbóż w ogóle, jakie istnieją w Polsce, czyli płaskurka, samopsza i orkisz. W orkiszu musimy mówić o kilku wybranych odmianach, jak Oberkulmer, Rothkorn, Ostro, Schwabenkorn, Frankenkorn i tam parę jeszcze Rotkornów. Trzeba naprawdę zgłębić wiedzę, żeby sobie nie zrobić krzywdy, bo jedzenie pszenicy z glutenem albo pszenicy z glifosatem, czy orkiszu z glifosatem, no to w ogóle nie o to nam chodzi. W momencie, kiedy mamy jakieś poważne zmiany, to trzeba dostarczać sobie bezpiecznego jedzenia, zdrowego żywienia, odżywczego jedzenia, rozgrzewającego jedzenia. No i dlatego ten orkisz. Co o orkiszu mówiła Hildegarda, która żyła w XI wieku, 1000 lat temu? Mówiła, że orkisz jest najlepszym zbożem, działa ocieplająco i natłuszczająco, jest wysokowartościowy i łagodniejszy niż wszystkie inne zboża. Kto je orkisz, ten buduje ciało. Orkisz prowadzi do tworzenia dobrej krwi, daje rozluźnienie i pogodę ducha. Obojętne w jaki sposób przyrządza się orkisz, czy piecze się z niego chleb, czy gotuje inną potrawę, orkisz zawsze jest lekko strawny. I głównie o to nam chodzi, tak? Czy mamy depresję, czy leczymy choroby skóry, czy mamy jakieś duże problemy, powiedzmy przedrakowe, warto do niego sięgnąć. Mamy dokumenty na to, że pomaga, tak? Jest taka książka pani Eli Ruman, która która opowiada o różnych przygodach chorych z orkiszem. Czy to była pani z białaczką, czy ksiądz wyleczony nawet z raka trzustki. Widziałam cuda, polecam tą książkę, naprawdę rozsiewa optymizm. Super pozycja, taka bardzo, bardzo optymistyczna. I teraz, wiadomo, nie należy się tym sugerować, jeśli nie chcemy. Natomiast może warto spróbować. Mi to bardzo pomogło. Wiem, że w którymś momencie zdałam sobie sprawę, że jedzenie jest kluczem do zdrowia, tak? Będąc na poście Dąbrowskiej przez 40 dni, zagoiły mi się różne rzeczy na skórze. I to było pewnego rodzaju światło na to, że to jednak jest istotne. Jedzenie bezpiecznego orkiszu również pomaga wygoić pewne stany zapalne w organizmie. I teraz jeszcze przed Hildegardą Hipokrates mówił, że dobrze by było, żeby jedzenie było lekarstwem, a lekarstwo jedzenie. Dzisiaj się mówi 1500 lat później jesteś tym, co jesz, albo obyś, że zdrowie zaczyna się w jelitach. Myślę, że to wszystko prawda, tak? To jakby potwierdzam swoją osobą to wszystko, tylko najważniejsze, żeby mieć ten właściwy orkisz, tak? Czyli ten, który nie zrobi nam krzywdy. Orkisz jakby zawiera masę różnych mikroelementów, które są nam potrzebne, jak magnez, wapń, cynk i wiele, wiele innych, ale wyjątkowa substancja, która się w nim znajduje, to jest rodanid. Rodanid, który działa wzmacniająco na układ immunologiczny. Z tego co wiem, nie jesteśmy w stanie znaleźć go w żadnym innym zbożu. W orkiszu jest również glutation, który pomaga w tworzeniu odporności. Podobno pola są coraz bardziej wyjałowione, więc tego glutationu jest coraz mniej. Natomiast on się tam znajduje. To też jest substancja, która dba o nasze zdrowie. I teraz naprawdę myślę, że o każdym zbożu można mówić różne rzeczy, natomiast ważne jest to źródło. Orkisz też ma niski indeks glikemiczny i wpływa przez to na ustabilizowanie pH krwi. Pamiętajcie, że jeśli zmienia nam się pH krwi od tego właściwego, czyli poniżej 7,35 czy 7,4 albo powyżej, no to właściwie grozi nam zgon, tak? Organizm posiada szereg różnych działalności, które zapobiegają temu, żeby zmieniło się pH krwi. Czyli będziemy mieć wszystkie inne choroby przedtem, niż zmieni się nam pH krwi. I orkisz też w tym jakby pomaga, tak? Stabilizuje pH krwi. Pomaga również w zachowaniu poziomu kwasowości w jelitach. Naprawdę dożywia organizm i zapobiega chorobom żołądkowym, jak refluksowi, zapaleniu jelita grubego, zapaleniu żołądka. Pomocny jest w chorobie Leśniowskiego Crohna.
Myślę, że sama tego doświadczyłam, więc wiem, o czym mówię, możecie mi zaufać, spróbujcie. Odpowiada za poprawę krążenia, rozgrzewa nasz organizm przez to, bo jest taki energetyczny. Chroni też śluzówkę i zmniejsza zbrylanie ciałek krwi, czyli po prostu organizm dotlenia, tak. Zapobiega miażdżycy. Dzięki jednej kromce pełnowartościowego chleba ta żółć, która się wytwarza koło żołądka, zostaje zmniejszona i przez to znika nam zgaga i ścisk czy nerwobóle żołądkowe. Wiemy też, że przy długotrwałym stosowaniu orkiszu stan jelit ulega ogromnej poprawie. Zgagi się kończą, pieczenie przełyku się kończy, nagle takie nerwobóle żołądkowe też zanikają, więc to odżywienie orkiszem organizmu przechodzi też w dalszą część naszego układu i krwionośnego i całej reszty człowieka, bo mniej odczuwamy zimno i mamy więcej energii, jesteśmy bardziej zrelaksowani i tak dalej, i tak dalej. Orkisz posiada też niski indeks glikemiczny. Natomiast może pytanie, które często mi ludzie zadają. Dlaczego jedzenie orkiszu nie działa? Moim zdaniem są dwa powody. <clears throat> Albo jemy orkisz niesprawdzony z niewłaściwego źródła, czyli tam, gdzie nie została podana, jaka to jest odmiana, albo nie jest to oberkulmer rothkorn, Mostro, Schwabenkorn czy Frankenkorn, tylko jakaś inna. Nie będę mówiła z jakiego sklepu. Wiadomo, chodzi o pieniądze też, czyli tak naprawdę dla rolnika ma znaczenie wydajność z hektara. Nie nawożony orkisz przynosi od 1,5 do 4 hektarów, 4 ton z hektara, natomiast z tego jeszcze około 25% należy odliczyć na łuskę, bowiem kłos orkiszowy jest bardzo grubo otoczony łuską i żeby dobrać się do ziarna, no to tak jak rolnicy przewidują, jakieś 25% wchodzi jeszcze na tą łuskę. To jest wyjątkowe przy na przykład pszenicy czy przy życie, bo tam tych łusek jest dużo, dużo mniej, ziarna są bardziej miękkie, bardziej delikatne. Natomiast to też sprawia, że orkisz jest dużo bardziej odporny na szkodniki, choroby i też nie wymaga tyle nawożenia. Prawda jest też taka, że te prastare odmiany orkiszu nawożone rosną zbyt wysoko albo miękną i kładą się potem na ziemi i są trudne w zbiorach, więc no też nie każdy rolnik sobie jest w stanie z tym poradzić. Ten, który oczywiście chce ulepszyć zboże. Dlatego naprawdę warto zwrócić uwagę na to, co jemy i co kupujemy. Druga sprawa jest, dlaczego orkisz nie działa, to to, że bardzo często w naszej diecie jest też cukier. A cukier to jest nasz cichy zabójca.
Bardzo wiele chorób zaczyna się od cukru. Zwróćcie uwagę na to, że rzeczywiście cukier jest nam potrzebny, natomiast jakoś nie słyszałam o chorobie niedocukrzenia, natomiast o cukrzycy wszyscy wiemy. I właśnie, i teraz jak powinniśmy się odżywiać, stosując orkisz? Możemy jeść orkisz rano, wieczór i w południe. Rano habermus, taka gorąca kaszka z różnymi owocami albo z przyprawami hildegardowymi, galgantem, na przykład i bertramem. Na obiad możemy spożywać różne placki, makarony i tak dalej, różne kombinacje. Na kolację chlebek. Natomiast pamiętajcie, że to też są węglowodany, więc warto zamienić albo uzupełniać dietę na przykład zupą, gorącą zupą z warzywami. Tak, żeby ten organizm był cały czas odżywiany. W hildegardowej diecie pojawiają się jeszcze inne, różne proste, albo też i nieproste substancje odżywcze, które wprowadzają do organizmu takie wyciszenie, pokój i witaminy. Natomiast myślę, że nie będziemy o tym teraz mówić. Teraz warto zapoznać się z orkiszem, bo naprawdę on działa cuda. Różne są książki, które można zakupić w tym temacie, natomiast pamiętajcie, że orkisz to nie jest tylko kuchnia. Hildegarda nie mówi jedynie o gotowaniu. Hildegarda również mówi o powiązaniu psychiki z naszą duchowością, z naturą i ze zdrowiem. I to wszystko kompleksowo zastosowane przynosi rezultat. Jeśli mamy zaburzenia psychiczne, duży stres, jakieś niewybaczenia, ciężko się spodziewać, żeby orkisz czy dieta Hildegardy postawiła nas na nogi. Jeśli jesteśmy przepracowani, przemęczeni i cały czas żyjemy w stresie, w oderwaniu od natury, od spokoju, tak samo. Więc w każdym zdrowieniu człowieka ważna jest równowaga, czyli ta homeostaza. O tym cały czas powtarza Hildegarda. To wszystko się ze sobą wiąże. Więc nie pomijajcie niczego. I duchowość, i jedzenie, i spokój, i pogodzenie z najbliższymi. To wszystko ma znaczenie.